No tak, właśnie tak jak panowie wspomnieli, że ten TMS pozwala nam mieć te finanse pod kontrolą, sprawdzać tą rentowność zleceń, a jak zdajemy sobie zapewne sprawę, opóźnienia w płatnościach w transporcie są, zdaje się, że teraz największe na tle innych branż, no to dokładnie, na tle innych branż. No i tutaj ważne jest to właśnie kontrolowanie i zarządzanie tym transportem. I mam takie pytanie, ponieważ nasz czas już dobiegł końca, ale ostatnie pytanie dotyczące przyszłości właśnie transportu w świetle tej rosnącej inflacji. Czy firmy wiedzą, jak zarządzać swoją firmą w takich warunkach ekonomicznych? Czy wiemy, jak funkcjonować, jak się do tego przygotować? Jakie jest Panów zdanie na ten temat? Tak na koniec.
Przede wszystkim trzeba skupić się na różnorakiej analizie danych w każdych kierunkach, nawet takich, których do tej pory czasem nie analizowaliśmy. Trzeba spojrzeć na niektóre koszty zupełnie w inny sposób, analizować je w innych interwałach i myślę, że to pomoże podejmować rozsądne decyzje, które pozwolą przetrwać.
Panowie chcieliby coś dodać?
Tak, to trzeba przetrwać.
No, zbliżający się czas, nie ma co ukrywać, jest i będzie trudny, dlatego minimalizujemy straty i chcemy przetrwać i zarobić.
Dokładnie tak. Panowie chcieliby coś dodać jeszcze do wypowiedzi pana Dawida? Czy wszyscy są tego samego zdania?
W zasadzie wszystko zostało powiedziane, jakby podsumowując to wszystko, podglądajmy tych dużych, którzy są już doświadczeni, wiedzą, co robią, pracują na jakichś sprawdzonych narzędziach, podejmują decyzje, pytajmy się ich, rozmawiajmy z tymi firmami, żeby nie uczyć się tylko i wyłącznie na własnych błędach.
Mhm.
Te błędy są zbyt kosztowne w tej dziedzinie, w której się znajdujecie, czyli Państwo w transporcie. Te koszty są zbyt duże, a jeżeli jesteście w stanie Państwo porozmawiać z kimś innym, zrobić jakieś konsorcjum, porozmawiać, wymienić się wiedzą, nabyć tą wiedzę od kogoś większego, kogoś, kto ma to wszystko poukładane, to nie jest tylko po to, żebyście Państwo zmienili coś u siebie i żeby było może trochę lepiej. Nie, to są narzędzia, które są sprawdzone u kogoś innego, które działają, które funkcjonują i rzeczywiście są sprawdzone na polu bitwy, bo to tak można nazwać, tak? Państwo się na co dzień spotykacie z różnymi dziwnymi środkami, które na Was oddziaływują i musicie podejmować naprawdę skomplikowane decyzje, więc jeżeli będziecie to robić nadal w sposób na przeczucie, bo mi się tak wydaje, bo koledzy tak robią, daleko tak nie zajdziemy. My musimy działać na rzetelnych danych. To jest jakby konkluzja całego tego spotkania. Dlaczego? Dlatego, że te dane, które pokazaliśmy czy zaprezentowaliśmy Państwu w branżometrze, one nie są złe. One pokazują tendencję, która jest od kilku lat na rynku.
Zmianą dla nas będzie w zasadzie końcówka tego roku i przyszły kwartał pierwszy kwartał przyszłego roku, to co się będzie wydarzać. Podejrzewam, że ten branżometr przybierze następną formę i następne spotkanie, gdzie będziemy pokazywać to, co się wydarzyło, ale bądźmy czujni na to, co się dzieje na rynku i pracujmy na sprawdzonych narzędziach.
Dokładnie tak. Pięknie dziękuję za to podsumowanie, panie Dawidzie.